Cześć, witajcie. Z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. Tak więc oczywiście, jak już wiadomo, jedziemy sobie. Dość dużo już przejechaliśmy, patrząc na to, że jedziemy dosłownie 5 sekund. No ciutkę więcej, a jesteśmy już daleko od budynku. Tak więc naprawdę strasznie szybko jedziemy. I chciałbym, żebyś mi samochodzie nie skręcał w kamień. Bardzo bym był wdzięczny. Dzisiaj również postaram się przejechać 3 domki, może 4, zależy ile nam to zajmie i jak długo one będą. Znaczy jak daleko one będą od siebie. Różnie może być. Oczywiście jedziemy ciutkę szybciej. Liczę na to, że w nic nie wjadę i nie umrę. Ze względu na to, że przydałby mi się ten spray teraz. Co mam na górze? Jest to spowodowane właśnie tym, bo nie dokończyłem, że mi się wczytywał The Long Drive 7 minut. Tak więc wolę sobie darować jednak 7 minut stania i patrzenia się w lobby. I wolę nie umrzeć po prostu. Nie umieramy, jedziemy do przodu. Będzie dobrze. Na to liczę. Tak więc, skoro już jedziemy i liczę na to, że jest dobrze, to jedźmy. Po prostu. I nie wjeżdżajmy w żadne kamienie i drzewa. No i może kaktusy, chociaż one najmniej groźne są. I te malutkie kamyczki jeszcze nie są takie groźne. Jedyne, co jest minusem w kaktusach, to to, że mam ich milion w kabinie kierowcy. A ich tam nie chcę. O, pierwszy domek z tego co widzę. Jest dobrze. O, jeszcze zające są wrogami naszymi. Zapomniałem o nich. Bo one się praktycznie nie pojawiają. Dobra, my może hamujmy już troszeczkę. O, w ogóle parking. Hamujmy troszeczkę, bo ten domek niby jest daleko jeszcze, ale... Oj. Zaraz nie będzie tak daleko. No, już nie jest daleko, więc już hamujemy. Staramy się przynajmniej. Tak, tak. Dobrze. Okej. <laughs> Jest dobrze. Dawaj mi tego spraya. 7. Użyć? To to jest ostatnie.
W sensie, bo 3 nie czyszczą już, więc... Okej. To nie jest dobrze. A my tutaj nie... Kolejny nitro? Jezu. Po co nam nitro poziomu, nie wiem, 17 czy jakiegoś? Już tego nitro mamy nawalone. No. To mamy kolejne nitro. Nie wiem po co. Benzyna, olej. Jeszcze tak beznadziejna mieszanka, że na nic nam to nie jest potrzebne. Telewizor tu widzę. W sensie komputer jakiś taki stary. No ale trudno. Wczytuj się. W sensie kończ się autosave, no. Dziękuję. Lalka. Dwie lalki. Jasne. No to skoro dwie lalki, jakiś nietoperz, to bierzemy dwie lalki. Ile jest lalek, tyle ich bierzemy, po prostu. Zapraszam. Zapraszam ze mną, uprowadzamy. I idziemy spać. Chociaż nie, jeszcze jest za jasno troszkę. A ja mam chyba dwa światła, tak. Kurde, co mi tak ścięło. Dobrze, na pewno jadę. Jestem tego pewien. Ze względu na to, że mamy kolejne butle z nitrem i pudła, które nie są rozwalone, a to jest niemożliwe, żeby tak było, ponieważ się wszystko niszczę po kolei. W sensie jak coś jest w domku, nie? No zresztą droga jest po prawej dalej, w sensie słupy. Więc mogę być pewny, że jadę dobrze i widzę stąd 3 parkingi aż. No, 3 parkingi. Macie tam jeden, drugi i za nami trzeci, jeszcze przed nami jest jeden. 4 parkingi stąd są. W sensie nawet nie za nami jest ten parking, tylko obok dosłownie. No tam 2 kilometry. Może. Nie, bliżej jest. No ale trudno, nie jedziemy tam, parking jest bez sensu. Tak się na nas zamach organizuje. Prawie mu wyszedł.
Tak więc, patrząc na to, że nic nie widzę praktycznie. Gdyby nie te światła, jechalibyśmy w kompletnej ciemności, ponieważ po drodze i tak nie da się jechać. Gdyby nie te światła i tam w ogóle statek kosmiczny czerwony jest jako gwiazdka, ale gdyby nie te światła, wjechałbym w kamień albo drzewo co najmniej 10 razy. Tak więc dają one dużo. Co nie zmienia faktu, że jedyną rzeczą, którą widać, to są parkingi. Tak więc ja sobie pójdę spać. Ja sobie pójdę spać. Poczekam, aż się postać obudzi. Postać się obudziła. <clears throat> Silnik odpaliła. I możemy jechać. <clears throat> No i zobaczcie, od razu wszystko widać. Podbiło mi samochód. Chyba troszkę za mocne już to nitro jest. Takie mam delikatne wrażenie, że już ciutkę za silne ono jest. A ja wjeżdżam na ten piekielny zielony biom, no świetnie. Co on mi tak przyspiesza? Ja tylko klikam, a on mi 15 na godzinę szybciej jedzie. W ogóle tak na przybliżeniu jak się weźmie statek widać. Tak na przybliżenie jak się weźmie, to nie widać, żeby się jechało 170 na godzinę. Przy 200 też tego nie widać. Ale jak się oddali, to już widać. Jak mi się tu jakiś kamień zrespi, to ta gra jest okropna. Tak więc nic mi się tu nie może respić. Dlaczego znowu ten biom? Ja tak go nie lubię, on jest okropny. Nie da się biomu... Nie, czekajcie. Da się biomy wyłączyć, ale po co? W sensie nie ma to sensu. No dobra, może ma, ale... Wolę jechać z biomami już. Niby ich nie lubię, ale zimowy biom jest spoko. I tam reszta biomów jest spoko. Tylko ten zielony jest taki niezbyt. Jest. Prawie czołówka.
Nie rozumiem, ja nie uważam na tej drodze, nie? Prawie wjeżdżam w ten PC. Ale one naprawdę, bo w realu, jak ktoś jedzie ciężarówką, nikt się nie będzie pod ciężarówkę wpychał. A tutaj NPC to widzą ciężarówkę, to jedziemy w ciężarówkę. To jest bez sensu. No ale dobra, to tylko sztuczna inteligencja. Jaka by bardzo zaawansowana nie była, na pewno nie będzie w tej grze. Za szybko. Co nie zmienia faktu, że fajnie, że przynajmniej jest. W sensie samochody są. Naprawdę spoko. I to ogólnie te właśnie NPC to była jedna z pierwszych modyfikacji, którą dodałem. Ponieważ są one naprawdę spoko. I z tego co widzę, statek jest obok praktycznie, no. Ale tak, minęliśmy ten parking, co był daleko przed nami. A tam gdzieś widziałem już kolejny. Tak więc... Tak, dobrze widziałem budynek. Tak więc te parkingi są strasznie częste. No jeszcze wieże wodociągowe są daleko widoczne, nie? O, tam macie jedną wieżę, tam macie drugą. Ona jest tak strasznie daleko. Jak sobie troszkę podhamuję, bo nie chcę umrzeć. O, tam macie tą wieżę. Ona jest tak daleko nawet na lornetce. Ona jest ode mnie z 10 km. To jest strasznie daleko. I parkingów chyba nawet z takiej odległości nie widać. Tylko wieżę. O, tam macie kolejną. Gdzieś była. Gdzieś była. Jeszcze jedna, ale już nie widzę. Tak więc jeśli chodzi o te wieże całe, to one są jeszcze bardziej widoczne od parkingów, a ja tu widzę przyczepę. Okej. Wysiadamy, idziemy eksplorować dalej. Pusto, no wiadomo. Pusto jak w 90% miejsc w tej grze. Tak więc. Czy puścisz mnie? Już? Autosave? Dziękuję. Jakiś śmieci. I amunicja. To już nie śmieci. Tak więc, skoro amunicja, bierzemy tą amunicję, wiadomo. Tu mamy całe nic. Wow. Spray. Ile użyć? 6, no.
I 10 tysięcy kaktusów wbitych w pojazd. Wspaniale. Tak więc, jedziemy dalej. Oj, ciutkę, ciutkę przesadziłem. Ty, wariat. Wariat. O. No, ładnie wyhamowane. Czego nam chłodnica wypadła? To jest bez sensu. No i jeszcze sobie twarz rozwaliłem już na masce, no. W sensie na desce rozdzielczej, no. Dzięki, gro. Dziękuję bardzo. Ładnie wyhamowane, ale kierowca to taki niezbyt. A na tych kamieniach w ogóle da się siedzieć? Przecież ja dałem ręczny, co ty? Teraz mam ręczny. No nie wiem. Dziękuję. Bierzemy jeszcze tak. Drzwi po koło podjadę, już nie chce mi się. Aż mi ręczny zbugowało, nie no. Odpalisz? Oj. Silnik nam nie odpala. Czyżby znowu rozrusznik? Już raz mieliśmy tak, że silnik nam nie odpalał. Musiałem go wymienić. A ja nie mam jak wymienić silnika. Kurde, o co chodzi? Nie no, bezużyteczny silnik. On się już wcześniej długo odpalał, ale myślałem, że będzie działał. No tutaj widzę, że chyba rozrusznik ma jakieś kolejne przeciwwskazania do mojego zakończenia jazdy.
Tak więc... Aha, bo to trawa w ogóle... Ona się wgniata, a później się naprawia. Działa? Nie, tak zadymił na chwilę. Proszę, działaj, nie możesz nie działać, tym bardziej teraz. Może to woda? Czekajcie, naprawimy to. Co jest? Czego on zaczął jej... W sensie odpalił. Kurde, możesz przestać pić tego kaktusa? Daj mi to. Daj mi ten silnik. Oleju ci nie brakuje, nie wciśniesz mi, że ci brakuje. Dobrze. Proszę cię. No weź. No może być ciężko. Może być bardzo ciężko. No. Kwestia jest tego, że tu nie ma silników. Chwila, jest ręczny, jest ręczny. Może teraz? Niezbyt. Kurde, pchnąłem go. Wiecie co? Może być ciężko, bo ten silnik nie działa. To kompletnie nie działa.
Aha. Mnie zapauzował, a samochód nie. Wiecie co? Ja sobie podlecę, może przestanie jechać. Z tego co widzę, to chyba niezbyt. O kurde. Jak tam jedyne co jest, to jakaś wieża. Oj. Dobrze. I teraz na spokojnie podejdziemy sobie do tego przewspaniałego wozu, który jak zwykle nie działa. W sensie, no nie zwykle, ale troszkę źle, że się zepsuł. Ja nie mam żadnego silnika zapasowego, a przydałoby się, żebym co jakiś czas na przykład wymieniał. Z tego co widzę, bo no cienko jest w innym wypadku i on w ogóle dalej jedzie. No proszę cię, ty wredny silniku. No kurde, niezbyt. A mogę ciebie na przykład stąd pchać? Nie, żeby cię pchać. Aha. Żeby cię pchać, muszę być nie stać na samochodzie. Kwestia jest tego, że jak nie będę stać na samochodzie, to on mi odjedzie. A ja z tym nic nie zrobię. I dlaczego ty jedziesz w tył? Mogę cię tak pchać? Ha! Gdzie ja tak mam dojechać, co? Na 5000 kilometr? Piechotką? Już biegnę. Dosłownie biegnę. Ty bez kitu, bo ja ten samochód niby pcham. <laughs> Ale to niby to robi różnicę.
I nie mogę sterować. No na sankach to ja nie chcę jechać. Jakoś idzie pchanie tego samochodu. On mi odjeżdża. Okej. No i co? No i nic. Kurde no. O nie, o nie, tylko spróbuj. Tylko spróbuj mi stąd odjechać. Tylko spróbuj. No nie. Czego ja ci koła nie odmontowałem? Kamień. Kamień. Proszę. Proszę. Walnij w ten kamień. Walniesz w niego? Tak, dobra. W sumie z czego ja się cieszę, jak ja cię będę musiał przepychać. Teraz. Czego ten bezużyteczny silnik się w ogóle teraz zepsuł? Naprawdę teraz? Nie, nie możesz do garażu dojadę, będzie dobrze na przykład. Garaż będę mógł, nie wiem, silnik wymienić, naprawić, odświeżyć, cokolwiek. Bo ja ciebie pewnie nie mogę zmotywować nitrem, nie? No nie, bo silnik musi działać. A silnik nie działa. No co ja mam ci tu dolać? Co? No ja nie wiem, czy w tym miejscu tego filmu nie zakończymy. No i czego on jedzie? Czego on się toczy? A teraz jak jadę trochę, 2 na godzinę, to będę jechać 2 na godzinę. No to chyba dojadę. Wiecie, w tej grze nie ma żadnego startera czy czegoś takiego, co by mi pomogło odpalić silnik, cokolwiek. Nie ma czegoś takiego. Nie ma takich rzeczy. Ja mogę sankami jechać do końca, nie? Ale przecież ja sankami będę jechać rok.
Mogę go też przepychać sankami. Ale ten samochód waży ze 3 tony, więc... To czy ja go... Oj! Popchnę czy nie popchnę? To nic nie zmienia. No ja mogę z nim tak jechać, no ale on mi odjedzie. Bo te sanki, one działają dobrze, tylko że one działają w zimie. Albo w górkach jakichś. A tutaj jadę praktycznie po płaskim, więc można przyjąć, że ta postać odpycha się rękami. Walniesz w drzewo, nie? Nie walniesz w drzewo. To źle. No to samochód mi uciekł. Znowu. A teraz tym bardziej, ja jadę teraz pod górkę. W sensie jeszcze nie, ale zaraz będę. Chociaż i tak szybko jedziemy, zobaczcie. <laughs> Jak na to, że my jedziemy sankami po trawie. O, już nie po trawie. Ale po ziemi. W sensie lecimy. Nieważne. No ale co ja mam zrobić? Jak mi samochód ucieka, nawet samochód mam nie dość. Dobra, chciałbym cię dogonić, ponieważ przydałoby się zakończyć ten film, który niezbyt poszedł po mojej myśli. I czego tak wiatr wieje, ja nie wiem. Ta postać w ogóle jak się rozkraczyła. Co? Co ona robi? I gdzie są jakieś kamienie, jak są potrzebne? No nie wiem, drzewo minął, kamień minie. Ale nie, jak jadę 10 kamieni przede mną, idealnie. We wszystkie bym wjechał. A teraz tak, nawet pod górkę jedziesz. Jakim cudem ty pod górkę jedziesz? Tutaj 10 kamieni różnych. Po kolei w każdego bym wjechał, jakbym ja kierował. Samochód jedzie sam. Żaden kamień. Nie. Ja go doganiam? Chyba go doganiam. Jeden raz pchnąłem ten samochód. Pół kilometra wcześniej. A on się dalej toczy pod górkę. Taką delikatną górkę, ale pod górkę. Ja go doganiam, co prawda. Ale naprawdę? Pod górkę się toczysz. No tutaj delikatna przesada. Oj. Czego mnie tak wyhamowało? Dobra, słuchaj, ty wredny pojeździe. Tak więc... Czy odpalisz? Czy dali protest? Chyba protest.
Czego ja chcę jechać do tyłu, to ty nagle w ogóle nie jedziesz? Ogólnie to tak, tak jak wspominałem, da się na tym silniku jechać na samym rozruszniku. Jest to możliwe. Kwestia jest tylko tego, że samochód musi być mniejszy. A ten samochód, no do małych nie należy. No i co? Wydaje mi się, że w takim wypadku, jak na ten film, to już na tyle będzie. Jadę 20 na godzinę. Nie ma szans, żebym gdzieś dojechał. Silnik mi nie działa. Nie wiem, o co chodzi. Jeśli ktoś wie, może mi napisać. No i co? <clears throat> Ja zapisuję. Nie ma co się z tym męczyć. Dziękuję wam za oglądanie. Mimo wszystko liczę na jakieś 2755 km. Żeby było. Za te wysiłki. 2760. No i co? Dziękuję wam jeszcze raz. Powtórzę, jeśli ktoś wie, o co chodzi, może mi napisać. No i co? Miłego wieczoru. Na tym silniku przejechaliśmy ponad 2000 km. Tak więc dobry wynik. No i pa pa.